Cześć, ja jestem Ciastko i chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, jaki Skorpiosław jest chujowy. Jeśli nie wiecie, kto to Skorpiosław, to link macie w opisie. A więc tak, Skorpiosław to taka osoba, co lubi wkurwiać innych, lubi się wywyższać i jest furasem gejem, ogląda seriale szesnaście plus takie jak Chujowa Boss czy Hashrin Srotel. W Chujowa Boss są różne zboczone rzeczy. Właściwie nazywa się to Helluva Boss, ale nie polecam to wpisywać w YouTube i później popatrzeć na shortsy lub filmiki. Ale wracając do Skorpiosława. Skorpiosław wali konia do tych dwóch seriali, czyli Helluva Boss i Hazbin Hotel. Jest jeszcze jedna osoba, czyli Helix. Skorpiosław do tej osoby też wali konia, ale mówiąc jeszcze o Discordzie. Raz widziałem, jak na jego serwerze pisali o sikach i srace kupie i innych takich rzeczach. Skorpiosław to jeszcze nie koniec dramy.